Umiłowana córko, dziś zbliżam się, aby wyszeptać do Twojego serca słowa, które nie pochodzą z ziemi, lecz z tronu światłości. Istnieją tajemnice, które mogą zostać objawione tylko wtedy, gdy Twoja dusza milknie, a świat wokół przestaje odciągać Twoją uwagę. Chcę, abyś wiedziała, to, co czujesz, nie jest jedynie wyobraźnią, lecz głębokim wezwaniem do przemiany, która już się rozpoczęła. Nasze największe żale zwykle rodzą się z tego, czego nie mieliśmy odwagi przeżyć. Ale wciąż jest czas. Niebo zna każdą decyzję, którą odłożyłaś na później, każdy gest miłości zduszony przez strach, każde słowo, które twoja dusza chciała wypowiedzieć, lecz twoje usta zamilkły. Dziś przychodzę, aby otworzyć drzwi, które uważałaś za zamknięte na zawsze. Widziałam, kiedy pozwoliłaś, by okazje przeszły obok, bo bałaś się bólu. Widziałam łzy, które zachowałaś dla siebie i ciężar, który niosłaś sama. Żaden z tych momentów nie został zignorowany. Każde twoje milczenie zostało zapisane w wieczności, nie po to, aby cię potępić, lecz aby pokazać, że nigdy nie byłaś sama. To jest czas wyzwolenia. Istnieją kajdany niewidoczne dla oczu, lecz więżące twój duch. Powstały z każdej rezygnacji spowodowanej niepewnością, z każdego marzenia, które ukryłaś, aby nikogo nie zawieść. Dziś chcę przeciąć te kajdany mieczem prawdy. Słuchaj uważnie, nie bój się już tego, czego mogłaś dokonać. Przeszłość nie jest więzieniem, lecz szkołą. A to, czego się w niej nauczyłaś, stanie się kluczem do przyszłości, która nadchodzi. Niebo przygotowuje spotkania i drogi, które zmienią twoją historię. Wiatry przemiany już wieją wokół ciebie. Przyniosą ludzi, którzy będą nosić w sobie odpowiedź na modlitwy, o których myślałaś, że zostały zapomniane. Nie zamykaj serca. Odpowiedź przyjdzie w postaci prostego gestu, lecz niosącego głębokie znaczenie. Będą znaki, które tylko ty potrafisz rozpoznać. Nie pojawią się z hukiem, lecz jak delikatny szept o świcie albo spojrzenie, które obudzi dawne wspomnienie. Tak właśnie mówi niebo, w szczególe, który świat ignoruje, lecz twoja dusza rozumie. Wiem, że boisz się zaczynać od nowa. Wiem, że patrzysz na drogę i pytasz siebie, czy masz jeszcze siłę. Ale posłuchaj, nie idziesz sama. Każdy twój krok jest wspierany przez niewidzialne dłonie, które podtrzymują cię, gdy się potykasz, i podnoszą, gdy upadasz. Są obietnice dane ci jeszcze przed twoim narodzeniem. Nie zagubiły się w czasie. One wciąż żyją, czekając na właściwy moment, by zakwitnąć.
A ten moment nadchodzi pewnym krokiem, szybciej, niż myślisz. Nawet jeśli odeszłaś od tego, o czym kiedyś marzyłaś, nie jest za późno, aby wrócić. To, co niebo ma dla ciebie, nie może zostać skradzione, jedynie odłożone w czasie. A dziś przychodzę, aby powiedzieć, czas czekania dobiegł końca, czas ruszyć naprzód. Nie obwiniaj się za złe wybory. Nawet błędy zostały wykorzystane, by cię ukształtować. To, co kiedyś wydawało się stratą, teraz zostanie przemienione w zwycięstwo. Zaufaj procesowi, bo nic nie poszło na marne. Twoje łzy mają głos przed wiecznym tronem. Każda kropla, która spadła w ciszy, była wołaniem, które do nas dotarło. Żadna z nich nie została zmarnowana. Wszystkie stały się ziarnem, a teraz jest czas żniwa. Będzie uzdrowienie dawnych ran, które uważałaś za nieuleczalne. Nie odbędzie się to w sposób, jaki sobie wyobrażasz, ale będzie pełne i głębokie, przynosząc pokój tam, gdzie dziś jest niepokój. To, co cię czeka, nie jest tylko nowym rozdziałem, ale nową księgą. Historia, która nadejdzie, nie będzie budowana na strachu, lecz na odwadze, którą wkrótce odkryjesz w sobie. Zostałam posłana, aby przypomnieć ci, że spoczywa na tobie święte przeznaczenie. Nieważne, co mówiono ani jak próbowano zgasić twoje światło, zostało ono zapalone przez tego, którego żadna ciemność nie może pokonać. Kiedy dzień się ściemni, pamiętaj, nawet noc jest posłuszna głosowi Stwórcy. A jeśli On nakazał, aby światło świeciło nad tobą, nie istnieje siła, która mogłaby to powstrzymać. Masz w sobie istotę nadziei, nawet gdy myślisz, że nie masz już sił. Jest ona jak mały płomień, ale wystarczający, by rozpalić pożar wiary i przemiany. Będą chwile, gdy zostaniesz zaproszona, aby postawić krok w pustkę. Uczyń to, bo pod twoimi stopami pojawi się grunt, podtrzymywany przez boskie dłonie. Miłość, którą niebo wylewa na ciebie teraz, jest tak ogromna, że żadna wina nie może jej zatrzymać. Ona cię otacza, oczyszcza, odnawia i wzywa, abyś żyła tym, co od zawsze było twoim prawem. Córko, to, co nadchodzi, jest większe niż to, co zostawiłaś za sobą. I choć twoje serce się waha, moje wezwanie pozostaje niewzruszone, czekając, aż przyjmiesz je bez zastrzeżeń. Córko, są drzwi, które wkrótce otworzą się przed tobą, lecz nie będą to zwyczajne drzwi. Niektóre z nich nie mają widocznych zamków, bo można je otworzyć jedynie kluczem, który już nosisz w swoim duchu. Zbliża się ten moment, a gdy nadejdzie, zrozumiesz, dlaczego tak wiele razy musiałaś czekać w ciszy. Niebo już ustawia ludzi, miejsca i okoliczności tak, aby wszystko wydarzyło się w doskonałym czasie. To jak niewidoczny haft, w którym każdy ścieg ma swoje miejsce, a każdy kolor o swój cel.
Być może dziś widzisz jedynie luźne nici, lecz wkrótce ujrzysz cały obraz. Nie dziw się, jeśli nagle zostaniesz poprowadzona na spotkanie z ludźmi, których nie widziałaś od dawna. Te ponowne spotkania nie będą przypadkiem, lecz częścią subtelnego i boskiego planu, by przywrócić to, co zostało przerwane. Pojawią się także niespodziewane znaki, przychodzące z miejsc, których się nie spodziewasz. Przypadkowo zasłyszane zdanie, powtarzający się symbol przed twoimi oczami, a nawet sen, tak realny, że przez dni będzie poruszał twoje serce. Nic z tego nie będzie przypadkiem. Twoja dusza będzie prowadzona łagodną, lecz nieodpartą siłą. Ta siła poprowadzi cię tam, dokąd sama nie odważyłabyś się pójść. A gdy zapytasz siebie, czy droga jest bezpieczna, poczujesz pokój, którego nie sposób wytłumaczyć, lecz który potwierdzi, że idziesz właściwą ścieżką. Wiele odpowiedzi, których szukasz, nie przyjdzie przez rozum, lecz przez ducha. Dlatego ucz się uciszać hałas z zewnątrz, aby usłyszeć szept wewnątrz. To w nim objawi się prawda. To, co niebo ma ci za chwilę przekazać, jest czymś, czego nie można ukraść, bo zostało ukształtowane specjalnie dla ciebie. To nie tylko błogosławieństwo, ale przeznaczenie przygotowane z wieczną miłością i drobiazgową troską. Być może wcześniej poczujesz ruch pożegnania. Konieczne będzie pozostawienie za sobą pewnych rzeczy i osób, które nie idą już w tym samym kierunku co ty. Nie bój się. To, co teraz wydaje się stratą, później stanie się wyzwoleniem. Zrozumiesz, że to, co na ciebie czeka, jest większe niż to, co dziś potrafisz sobie wyobrazić. To jak spojrzenie ku horyzontowi i świadomość, że istnieją ziemie poza tym, co widzi oko. A ty jesteś wezwana, by przekroczyć te niewidzialne granice. Będą chwile, gdy twoje serce przyspieszy bez wyraźnego powodu. To twój duch rozpozna, że zbliża się coś wielkiego. W tych chwilach weź głęboki oddech i przygotuj się, bo będziesz bliska spotkania wyznaczonego przez samo niebo. Niektóre odpowiedzi przyjdą w formie intuicji tak wyraźnej, że nie sposób będzie jej zignorować. A kiedy odważysz się podążyć za tym głosem, zobaczysz, jak otwierają się drzwi tam, gdzie wcześniej były tylko mury. Nadchodzący czas przyniesie objawienia, które zmienią sposób, w jaki patrzysz na siebie. Odkryjesz siły, które dotąd spały, i dary, o których sądziłaś, że ich nie posiadasz. Każdy z nich zostanie użyty do wypełnienia twojej misji. To nie będzie jedynie nowy początek, ale rozszerzenie. To, co wcześniej wydawało się ograniczone, zostanie pomnożone.
To, co było skąpe, stanie się obfite nie tylko w tym, co możesz dotknąć, ale także w tym, co możesz poczuć. Niebo nie wzywa cię do czegoś małego, lecz do czegoś, co będzie wymagało wiary i odwagi. To jak chodzenie po wodzie, uda ci się tylko wtedy, gdy będziesz patrzeć na tego, który cię woła, a nie na fale, które próbują cię przestraszyć. Córko, ruch już się rozpoczął i nawet jeśli nie widzisz wszystkich szczegółów, zaufaj. To, co nadchodzi, będzie nosiło znak nadprzyrodzoności, a nic ani nikt nie zdoła wymazać tego, co zostało zapisane dla ciebie od początku. Córko, jest coś, co wkrótce zostanie ci objawione i na zawsze zmieni sposób, w jaki patrzysz na własną drogę. Nie będzie to zwykłe wydarzenie, lecz przełom, granica między tym, kim byłaś do tej pory, a tym, kim jesteś przeznaczona się stać. W nadchodzących dniach zauważysz, że pewne wydarzenia będą wypychać cię poza twoją strefę komfortu. Nie po to, by cię ukarać, lecz by cię obudzić. Miejsce, w którym jesteś, nie mieści już ogromu twojej istoty. Niebo chce, abyś zobaczyła to, co niewidzialne, abyś dostrzegła, że istnieje duchowy świat, który porusza się na twoją korzyść. Nic z tego, co się dzieje, nie jest przypadkowe. Każdy szczegół jest przygotowaniem do czegoś o wiele większego. Niektóre spotkania zakwestionują twoje dotychczasowe przekonania. Niespodziewani ludzie wypowiedzą słowa, które rozpalą w tobie płomień, uznawany za dawno zgaszony. Rozpoznasz w nich echo prawd, które twoja dusza już znała. Nie dziw się, jeśli nagle poczujesz, że czas przyspieszył. To, co wcześniej wydawało się odległe o lata, może objawić się w mgnieniu oka. To wypełnienie dawnych obietnic, które właśnie wpasowują się w teraźniejszość. Twój duch będzie przyciągany do nowych miejsc, a w niektórych z nich poczujesz, jakbyś już kiedyś tam była. To nie będzie tylko wrażenie, to twój duch rozpozna punkty oznaczone przez przeznaczenie. Pojawią się znaki, że jesteś na właściwej drodze, niezwykłe zbiegi okoliczności, powtarzające się słowa wypowiadane przez różne osoby, liczby, które pojawiają się wciąż na nowo. Te ślady są jak strzałki, którymi niebo cię prowadzi. W ciszy nadchodzącego świtu poczujesz słodką, lecz stanowczą obecność. Nie przyjdzie, by cię przestraszyć, lecz by przypomnieć, że jesteś kochana, chroniona i prowadzona na każdym kroku. Twoje sny mogą stać się bardziej wyraziste. Nie lekceważ ich. Wiele z nich będzie niosło kody i przesłania, które, jeśli zostaną zrozumiane, wskażą ci następny krok.
Odpowiedzi, których szukasz, przyjdą bardziej przez odczucie niż przez wzrok. Kiedy twoje serce zabije mocniej, a twoja dusza uspokoi się, będziesz wiedziała, że idziesz w dobrą stronę, nawet jeśli oczy jeszcze nie widzą celu. Niebo ustawia elementy wokół ciebie jak na wielkiej planszy. Niektóre ruchy wydadzą się dziwne, lecz wszystkie nabiorą sensu, gdy zobaczysz cały obraz. To, co wydawało się niemożliwe, zostanie odblokowane jednym, boskim dotknięciem. Jedno tak wypowiedziane w odpowiednim momencie będzie w stanie przemienić lata oczekiwania w namacalną rzeczywistość. Czas ukrywania tego, kim jesteś, dobiegł końca. Pojawią się okoliczności, które zmuszą cię do pokazania swojej siły, nawet jeśli jeszcze nie czujesz się gotowa. A kiedy to się stanie, odkryjesz, że ta siła była w tobie od zawsze. To, co nadchodzi, będzie wymagało nie tylko odwagi, ale i całkowitego oddania. Nie chodzi o kontrolowanie, lecz o pełne zaufanie, nawet wtedy, gdy wody wydają się zbyt głębokie. Córko, jesteś w punkcie, w którym każdy krok otworzy nowe możliwości, a każda decyzja będzie prowadzona w sposób nadprzyrodzony. Coś wielkiego jest o krok od wydarzenia się, a gdy to nadejdzie, zrozumiesz, dlaczego musiałaś przejść tak wiele dróg, aby dotrzeć właśnie tutaj. Córko, wokół ciebie właśnie teraz dokonuje się niewidzialny ruch. Nawet jeśli twoje oczy jeszcze tego nie dostrzegają, siły niebiańskie przestawiają elementy tak, aby każdy szczegół został dopasowany do celu, który został ci zapisany przed upływem czasu. Niektóre wydarzenia, które na pierwszy rzut oka będą wyglądały na chaotyczne, w rzeczywistości okażą się precyzyjnymi korektami, aby nic z tego, co jest ci przeznaczone, nie zginęło po drodze. Każdy krok będzie częścią większego obrazu i wkrótce zrozumiesz sens każdego z nich. Pojawią się chwile, w których poczujesz, jakby czas się zaginał, przenosząc stare wspomnienia niosące odpowiedzi na obecne pytania. Te wspomnienia nie przyjdą, aby zatrzymać cię w przeszłości, lecz by pokazać ci, jak bardzo byłaś przygotowywana na ten moment. Niebo pozwoli, aby niektóre drzwi pozostały jeszcze przez jakiś czas zamknięte, nie po to, aby ci coś odebrać, lecz aby upewnić się, że kiedy się otworzą, będziesz gotowa przejść przez nie bez wahania. Twoje zmysły staną się bardziej wyostrzone i zaczniesz dostrzegać to, co wcześniej umykało twojej uwadze. Małe zmiany w otoczeniu, subtelne wyrazy twarzy ludzi, których spotykasz, a nawet ton wypowiedzianego słowa będą odsłaniały ukryte dla ciebie wiadomości. Będą noce, w których sen będzie lekki, a poczucie obecności obok ciebie tak realne, że nie odważysz się tego zignorować. W takich chwilach zrozumiesz, że strzegą cię oczy, które nigdy się nie zamykają. Przyjdzie fala jasności, jakby gęste chmury rozstąpiły się przed twoim wzrokiem.
Sytuacje, które wcześniej były zagmatwane, staną się proste i zrozumiesz, że nie musisz kontrolować wszystkiego, aby plan się wypełnił. Niektóre spotkania będą naznaczone uczuciem, ja to już wiedziałam. To będzie potwierdzenie, że twoja dusza rozpoznaje więzi zaplanowane na długo przed tym, zanim wydarzyły się w świecie fizycznym. Będą znaki pochodzące z natury, wiatr, śpiew ptaka czy sposób, w jaki promień słońca dotknie twojej twarzy, i w tych chwilach poczujesz tak głęboki pokój, że zrozumiesz, jesteś dokładnie tam, gdzie powinnaś być. Odpowiedzi nie pojawią się wszystkie naraz, lecz w fragmentach. Każde małe zrozumienie otworzy przestrzeń na kolejne, jakby układanka była układana przed tobą, kawałek po kawałku. Nie dziw się, jeśli to, co wydawało się dalekie, zacznie nagle się zbliżać. Obietnice, które wydawały się opóźniać, nadejdą z intensywnością, jak ulewny deszcz po długim okresie suszy. Niebo w ciszy usuwa wszystko, co mogłoby opóźnić twój postęp. Nawet jeśli poczujesz brak czegoś lub kogoś, wkrótce zauważysz, że było to po to, aby zrobić miejsce dla nowego, które już jest w drodze. Twój duch zostanie pobudzony do podejmowania odważnych decyzji, a choć logika będzie próbowała cię powstrzymać, wiara okaże się silniejsza, prowadząc cię poza znane granice. Każdy dzień przyniesie nową wskazówkę, a im bardziej będziesz uważna, tym wyraźniej zobaczysz, że nie ma przypadków. Wszystko jest starannie zaplanowane, aby doprowadzić cię do przeznaczenia, którego nikt nie będzie mógł ci odebrać. Córko, tchnienie, które nadchodzi do twojego życia, przyniesie ruch tam, gdzie była stagnacja, i światło tam, gdzie była ciemność. A kiedy zaczniesz odczuwać tę przemianę, zrozumiesz, że to dopiero preludium czegoś znacznie większego. Moja ukochana, z całego serca dziękuję, że otworzyłaś swój duch, aby przyjąć tę wiadomość z niebios. Niech zakiełkuje w tobie niczym cenne ziarno, gotowe wzrastać i przemieniać twoje życie. Proszę, jeśli poczujesz prawdę tych słów głęboko w swoim jestestwie, potwierdź ich otrzymanie, mówiąc: wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia. To zdanie będzie twoim kluczem, by nadal być podtrzymywaną i wzmacnianą w nadchodzących podróżach. Zapraszam cię także do dołączenia do naszego kanału, subskrybując go i aktywując dzwoneczek powiadomień. Dzięki temu zawsze będziesz gotowa otrzymać kolejne anielskie przesłania, przesyłane z miłością i mądrością, aby rozświetlać twoją drogę. Nie przegap okazji, by być połączoną z tym nurtem światła i przemiany. Każde wideo to nowe słowo nadziei, nowy podmuch odwagi, byś trwała mocno na swojej ścieżce. Niech pokój i ochrona aniołów towarzyszą ci w każdej chwili, a twoje serce pozostanie otwarte na cuda, które wszechświat dla ciebie przygotował. Do zobaczenia wkrótce, w kolejnym przesłaniu, które już jest specjalnie dla ciebie przygotowywane.